Dzień dobry, drodzy przyjaciele. Fundacja S V O E to organizacja powołana do realizacji jednej prostej, ale niezwykle ważnej misji – pomagać ludziom. Fundacja została założona w Warszawie w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Działa zarówno na terenie Polski, jak i poza jej granicami, zgodnie z prawem Rzeczypospolitej Polskiej i w pełnej zgodności ze swoim statutem. Nasza działalność obejmuje wiele obszarów, ponieważ wierzymy, że tylko kompleksowe podejście może rzeczywiście zmieniać społeczeństwo na lepsze. Działamy w takich dziedzinach jak edukacja, ochrona zdrowia, pomoc społeczna, kultura i sport, rozwój duchowy i dialog międzyreligijny, wsparcie nauki i ochrona środowiska, rozwój gospodarczy. Ale najważniejsze jest to, że nie działamy dla zysku. Całe wsparcie finansowe, jakie otrzymujemy z darowizn, grantów i zbiórek charytatywnych, jest przeznaczane wyłącznie na realizację naszych celów statutowych. Co to oznacza w praktyce? To znaczy uruchamianie programów edukacyjnych, organizacja wydarzeń kulturalnych, wspieranie placówek medycznych i społecznych, tworzenie możliwości rozwoju zawodowego i integracji, zwłaszcza dla osób w trudnej sytuacji życiowej. Dziś rozpoczynamy inicjatywę odbudowy szkolnictwa zawodowego w Europie. Wierzymy, że godny zawód to nie tylko droga do osobistej stabilizacji, ale także wkład w silny, sprawiedliwy i odporny świat. Planujemy otworzyć nowoczesne szkoły zawodowe w Europie, zaczynając od Polski. Przywracanie prestiżu zawodów technicznych we współczesnym społeczeństwie. Obecnie Europa zmaga się z poważnym niedoborem wykwalifikowanych pracowników w zawodach takich jak budownictwo, inżynieria, mechanika, hydraulika, wsparcie I T i wiele innych kluczowych sektorów. Pomimo ogromnego znaczenia tych zawodów dla gospodarki, często są one niedoceniane pod względem statusu społecznego i perspektyw kariery. Naszym celem jest przywrócenie zasłużonego prestiżu zawodom technicznym, dostosowując je do realiów X X wieku. Proponujemy stworzenie nowoczesnego systemu szkolnictwa zawodowego, łączącego praktyczne kształcenie, technologie cyfrowe i współpracę z biznesem. Postrzegamy zawody techniczne nie jako alternatywę dla studiów wyższych, lecz jako równorzędną drogę do rozwoju zawodowego, stabilności społecznej i osobistego spełnienia. To nie tylko przygotowanie kadr, to inwestycja w zrównoważoną przyszłość Europy, gdzie praca jest szanowana, a fachowość prowadzi do sukcesu. Każdy człowiek, niezależnie od wieku, obywatelstwa czy życiowej drogi, otrzyma szansę na rozpoczęcie nauki od podstaw, przekwalifikowanie się lub podniesienie swoich kwalifikacji. Drodzy przyjaciele, Fundacja S V O E jest otwarta na współpracę i aktywnie poszukuje partnerów, wolontariuszy i darczyńców. Każda darowizna, każde dobre słowo, każdy udostępniony post przybliża nas do celu. Dziękujemy za wasze wsparcie. Budujmy razem przyszłość, w której każdy człowiek ma szansę na godne życie.